My powracamy do rozmowy z panią Agnieszką Łyko. Pani Agnieszko, co zrobić, żeby nie dopuścić do efektu jojo?
Mhm. A z tym efektem jojo, skąd się bierze efekt jojo? Przede wszystkim efekt jojo to jest powrót do starych nawyków żywieniowych. Czyli czy będziemy pod kontrolą dietetyka, czy powiedzmy uświadomimy sobie, że jednak się źle odżywiamy i będziemy sobie ściśle rozpiszemy nasz jadłospis, regularność i tak dalej. To ważne jest to, żeby po prostu najważniejsze jest zmiana stylu odżywiania, tak? Bo to nie chodzi o dietę. Jeżeli na przykład wzięlibyśmy taką dietę stricte z gazety, albo powiedzmy poszlibyśmy do dietetyka, który z nami nie porozmawia, nie wytknie nam naszego problemu, nie pokaże nam, jakie błędy tak naprawdę pojawiają się w naszej diecie, to nigdy się nie nauczy.
Popełniamy, to nigdy się nie nauczymy, jak poprawnie się odżywiać.
Dokładnie. I jeżeli tylko podejdziemy jakby do takiego pewnego schematu, który ma trwać tydzień, dwa bądź miesiąc i go odrzucimy, to automatycznie, nie wiedząc, na czym polegał nasz problem, nie wiedząc, na co położyć nacisk, wracamy do starych nawyków żywieniowych.
I potem jest koniec i wracamy do siebie.
Więc bardzo istotne jest to, że jeżeli na przykład korzystamy z porady specjalisty, żeby to był taki specjalista, który nam się zrobi świetny wywiad, na podstawie wywiadu wytknie nasze błędy i przede wszystkim będzie wałkował cały czas zmianę nawyków żywieniowych na te dobre. I nie ma wtedy mowy o efekcie jojo, bo on się sam nie stworzy, tak? Jeżeli my, no, proszę pamiętać, że nawyki, stare nawyki żywieniowe, one są zakorzenione i często mówi się tak, że im dieta jest bardziej długotrwała, tym daje lepszy efekt, ale tak naprawdę chodzi o to, że my zaczynamy wdrażać nowe nawyki i im dłużej przy tym jesteśmy, tak? Ktoś nas mobilizuje i tak dalej, bądź nie wiem, to może być ktoś z rodziny, to możemy na przykład świetnie jest zmienić styl odżywiania na przykład rodzinnie, zmienić taką kuchnię. I wtedy to wychodzi. Po prostu nie pojawia się efekt jojo, ponieważ zmieniliśmy styl żywienia i to jest bardzo ważne. Także to nie jest winien dietetyk, że coś było nie tak z dietą, to nie jest, nie wiem, wina jakiejś diety z gazety, bo po prostu nieumiejętnie do tego podeszliśmy albo sobie nie zdaliśmy sprawy z naszych błędów żywieniowych, więc to jest jakby najważniejsze i to jest efektem tego efektu jojo. I naprawdę musimy podejść do tego rozsądnie, jeżeli chcemy mieć rzeczywiście taką fajną, trwałą redukcję wagi, to przede wszystkim musimy sobie nakreślić, jakie to były błędy żywieniowe, czy na przykład to była nieregularność, tak? Bo okazuje się, że jeżeli nam ktoś przedstawi dietę albo weźmiemy z gazety, no to mamy godziny wypisane i okej, my się stosujemy, tylko później zarzucamy tą dietę i godziny też to wszystko potrafi runąć. Więc nie, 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 to już musi być po prostu na stałe. Aha, pasuje mi zjeść o tej godzinie, czy w pracy, czy w domu i sobie sukcesywnie, regularnie jadać. Zadajmy sobie pytanie, czy na przykład no nie nadużywam słodyczy, tak? Jeżeli w diecie je wykluczyłam, no to później po skończeniu diety można je jadać sporadycznie, ale nie nadużywajmy, bo jeżeli będziemy nadużywać, to z powrotem wracamy znowuż do tych starych nawyków żywieniowych. Więc to jest uświadomienie sobie błędów żywieniowych i ich eliminacja i wtedy nie mówimy o efekcie jojo.
Ale czy czasami zdarzają się takie osoby, które uważają, że mają predyspozycję do tego, że to mimo wszystko ten efekt jojo powraca?
Czy to jest na tej zasadzie, że faktycznie, jeśli sobie uświadomimy, że musi być ta regularność, że powinniśmy wyeliminować te na przykład słodycze, cukry, to jest zagwarantowane, że ten efekt jojo nie wraca? Czy mimo wszystko to jest jakoś właśnie powiązane być może z naszymi predyspozycjami, że po jakimś czasie jak ta dieta zmienia się, bo wiadomo, że nigdy nie odżywiamy się cały czas żyjąc wyłącznie na diecie, bo wracamy do tych jakichś naszych nawyków, co zrobić, żeby wtedy ten efekt jojo nie powrócił?
Właśnie to jest istotne, że tak naprawdę dietą powinniśmy nazywać dietę dla ludzi chorych, tak? A to, co nas tyczy głównie, jeżeli mówimy o naszych problemach żywieniowych, wzroście wagi, a jesteśmy zdrowi, to tak naprawdę to są nasze złe nawyki żywieniowe. Także chodzi o to, żeby po prostu, Pani mówi o predyspozycjach. Może być tak, że mamy predyspozycje genetyczne, albo powiedzmy jest złe odżywianie w domu i my mamy zakorzenione złe nawyki żywieniowe, starą kuchnię, do tego dochodzi nieregularność słodyczy i tak dalej w postaci jakichś tam napojów, nadużywania powiedzmy cukru. Ale nie zganiajmy tego na predyspozycję, po prostu trzeba usiąść i się zastanowić. Jeżeli mówimy o takich osobach, które często mają efekty jojo, to są osoby, które podchodzą do diety jako do diety, czyli coś, co jest krótkotrwałe. To są takie osoby, które przychodzą do mojego gabinetu, one nigdy nie podeszły do tego jak do zmiany stylu żywienia, więc od tego trzeba zacząć, styl żywienia i to gwarantuje fajną sylwetkę, ale to czasami jest proces, nie wiem, który trwa 3 miesiące, pół roku, może być rok.
Długotrwały przede wszystkim.
Ten spadek wagi może być na przykład u niektórych szybszy, u niektórych wolniejszy, jeżeli ktoś naprawdę igrał z ogniem, że tak powiem, czy może igrał z dietami.
I są to wyrzeczenia, moi drodzy, wyrzeczenia.
Są wyrzeczenia, bo wyrzeczenia, nie wyrzeczenia, no ale teraz należy po prostu to wszystko naprawić i ten organizm doprowadzić do równowagi. A zauważmy, czego naprawdę nienawidzi organizm. Przede wszystkim spadku wagi, wzrostu, spadku wagi, wzrostu. Wtedy dochodzi do insulinooporności i nie dziwmy się, że na przykład konsekwencja tego jest taka, że nam ta waga bardzo wolno schodzi. Jeżeli przychodzi na przykład do gabinetu dietetycznego pani, która całe życie się odchudzała, na dietach była, a drugą przyprowadziła swoją koleżankę, która nigdy na diecie nie była, to ta koleżanka będzie chudła o wiele szybciej, aniżeli ta pani, która już po prostu tak rozregulowała organizm, że niestety on się będzie opierał. Ona będzie miała efekt, ale będzie ją to kosztowało na pewno dłuższego czasu, na pewno również aktywności fizycznej, bo jeżeli mówimy o insulinooporności, no to w tym momencie należy ją złamać również nie tylko żywieniem, ale aktywnością fizyczną.
Długo, długo.
No i jeszcze mówiąc o tym efekcie jojo, no jeżeli zaczniemy wprowadzać aktywność fizyczną w odżywianiu, przepraszam, w momencie, kiedy zmieniamy styl odżywiania, czy powiedzmy jesteśmy na diecie, to kontynuujmy, to też nam daje przyspieszenie przemiany materii, świetną kondycję, I jakby tak w cudzysłowie balsamuje nasze ciało pod kątem wzrostu wagi.
I przede wszystkim lepiej się czujemy o wiele, prawda? Mamy więcej pozytywnej energii wtedy, kiedy mamy...
Oczywiście, że tak. Więcej pozytywnej energii, ponieważ wydziela się serotonina pod wpływem aktywności fizycznej, także no to są na pewno same plusy. I świetna komfort taki psychiczny, humor, jak również fajna sylwetka, to chyba nie można sobie niczego lepszego wymarzyć.
Same plusy, moi drodzy, trzeba się tylko dobrze zmotywować i regularnie ćwiczyć albo wybierać się na pływalnię czy siłownię.
Tak.
A ja mam pytanie jednak jeszcze odnoszące się do diety, która ostatnio jest bardzo popularna, ale też stwarza wiele kontrowersji, do diety białkowej.
Mhm. Cóż można powiedzieć o diecie białkowej? Generalnie diety białkowe istnieją. One istnieją w medycynie, one istnieją w dietetyce i też nie możemy powiedzieć, że to jest samo zło. Diety białkowe stosuje się u osób, które są na przykład po udarach, u osób, które są po zawałach, po operacjach przy rekonwalescencji, u osób na przykład z ciężkimi oparzeniami, u osób niedożywionych. I tam jak najbardziej. Oczywiście, że to musi być kontrola lekarska, to musi być kontrola dietetyka, ponieważ samoczynne takie stosowanie diet i jeszcze nie daj Boże długoterminowo rzeczywiście może mieć swoje konsekwencje zdrowotne, czyli tak jak wspomniałam, diety istnieją, ale nie można ich wykonywać na własną rękę i długoterminowo, bo jeżeli na przykład, nie wiem, oczywiście, że dietetycy też się posiłkują takimi dietami w swoim gabinecie i można to zastosować u